Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego Głosu w Twojej piwnicy. Dzisiaj porozmawiamy o Hondzie Civic czwartej generacji, znanej też jako E D sześć. Nie E F. To było oznaczenie na Japonię i jak bardzo właściciele nie chcieliby sobie wmówić, że mają E F, J D M, Mordo i T P. Nie, jeśli nie ściągnęliście Civica z Japonii, to macie E D sześć. Auto, które obrosło legendą. Jaką legendą? Japońskie uliczne wyścigi, kanjo, chińskie bajki, znaczy japońskie, tuning bez gustu, pełen serwis. Pierwsze skojarzenie z Civiciem zawsze upalanko. Ale chwila, chwila. Czy ten wóz z założenia miał do tego służyć? No nie, ni chuja. Był tanim, solidnym hatchbackiem o niewielkiej mocy. To skąd się wzięła ta cała otoczka popkulturowa? Czemu powstała nacja hondziarzy glebiarzy, którzy nie mogą żyć bez problemów z przejechaniem przez próg zwalniający, a pierdzący wydech to ich religia? Wyjaśnimy to sobie w teście, ale już mogę wam powiedzieć, że to nie jest kwestia wrodzonych predyspozycji. Tak działa Honda Civic. Jeśli raz ją kupisz, to już po tobie. Szukasz na Allegro filtrów stożkowych, gwintowanych zawieszeń i tłumików przelotowych. Posiadanie Civica czwartej generacji instaluje w twoim mózgu vtec, który kopie w ją za każdym razem, gdy siadasz za kierownicą. Straszna używka, która zmusza cię do noszenia czapki z płaskim daszkiem nawet do garnituru i spotykania się z licealistkami. To oczywiście nadal lepsze niż Astra Coupé, rzadki zarost i podrywanie gimnazja... <clears throat> A tak, nie ma już gimnazjum. Ale jak spotkaliście kiedyś kierowcę Astry Coupé, to wiecie, o czym mówię. Tak, tej tam Astry Bertone. Viciv jednak oznacza podrywanie osiemnastek, nie szesnastek. Dobra, starczy mojego głupiego pierdolenia. Zanim przejdziemy do rzeczy, tradycyjna odrobina historii. A ta w przypadku Civica jest bardzo japońska. Bez zwrotów akcji, bez projektowania na odpierdol i bez sensownych pomysłów. Czwartą generację wprowadzono w osiemdziesiątym siódmym roku i była de facto twórczym rozwinięciem trzeciej generacji. Wyraźnie obniżono linię nadwozia, porobiono kilka zmian w silnikach i z czasem dodając też nowe warianty. Standardem stały się jednostki serii D z wałkiem rozrządu w głowicy. Pojawiła się też nowa seria B, czyli te najbardziej dojebane. Coś tam pomłodzono wreszcie mechaniki i poza stylistyką nie psuto głównej idei. Prosty, solidny i niedrogi hatchback zdatny do sprzedaży na całym świecie. Rewolucja dotyczyła tylko jednego aspektu. Tylnego zawieszenia. Trafił tam wielowahacz, który nawet dzisiaj nie jest standardem w każdej przednionapędówce. Tymczasem osiemdziesiąty siódmy rok, fura, która w przeliczeniu na dzisiejszą wartość dolara kosztowała w U S A dwanaście klocków, czyli okolice czterdziestu paru tysięcy złotych. Nawet biorąc pod uwagę ceny aut w Stanach, taka półka cenowa zasadniczo tam nie istnieje, a w Europie za takie kwoty czeka nas zwykła belka z tyłu.
Silniki zaczynały się w Europie od gaźnikowego jeden trzy siedemdziesięciopięciokonnego, a kończyły na jeden sześć sto dwadzieścia pięć koni. W najbardziej dojebanych wersjach S I czy też I V T pojawiał się po raz pierwszy vtec. Tak, ten vtec, który kopie w ją tak mocno, że popełniasz towo na zakręcie, czytaj wypadasz do rowu po nieopanowaniu potężnych stu pięćdziesięciu koni. W sumie w tak lekkiej budzie to nie było lipy, okolice siedmiu sekund do setki. Pogadałbym wam o tym vtecu, czyli systemie zmiennych faz rozrządu, ale nie tym razem. Egzemplarz testowy to niestety standardowe jeden pięć, bez VTECa. Jeśli chodzi o odmiany, no to standardowo trzydrzwiowy hatchback, sedan, shuttle, czyli coś w stylu kombiaka oraz mokry sen hondziarza, dwudrzwiowy C R X. Co do liftów, był jeden w dziewięćdziesiątym, który trochę poprawił wygląd i przyniósł Europie wspomnianą wcześniej potężną wersję z VTECiem. Tyle o historii, pora coś potestować. Na początek wygląd. To, co tu widzicie, potocznie nazywa się żelazkiem. Faktycznie trochę je przypomina. Prosta, w sumie fajna linia, do której trudno się przypierdolić, ma tylko jedną wadę. No, nie da się jej traktować poważnie. Niby jest agresywnie niska, zwarta i tak dalej, ale przy tym maleńka, jak zabawka albo jakiś resorak. Niby wiem, że wszystko jest git, ale nie potrafię traktować wyglądu tego auta poważnie. Kojarzycie coś takiego jak gitary wymiaru trzy czwarte, takie dla młodych gitarzystów i gitarzystek, by ułatwić granie, gdy zasięg rąk nie jest jeszcze za wielki? Civic wygląda jak taki hatchback trzy czwarte. Niby zadziorny, sportowy, ale w zasadzie to taki, no kurwa, niepełnowymiarowy. Nie mogę się pozbyć tego wrażenia, no może jestem zjebanym Januszem, ale lubię, jak moje blachosmrody zajmują trochę więcej miejskiej przestrzeni, mocniej wkurwiając aktywistów. Wiem, czysty atawizm i porównywanie kto ma większego. Nigdy nie mówiłem, że mam wyrafinowany gust, ale wtedy też bym nie był zauroczony Civiciem. Jest chamski i prosty do bólu, ale przy tym jakimś cudem pozbawiony testosteronu. Taki, że masz ochotę powiedzieć kierowcy: fajny samochód, męskich nie było? Dobra już, bo zaraz zaatakuje mnie pospolite ruszenie hondziarzy. Oczywiście do ataku pójdzie, trzymając się czule za ręce. Kurwa znowu, nie, serio, już przestaję. Żarty o hondziarzach są nieśmieszne. Na przykład ten o tym, co mówi hondziarz, kupując drut do migomatu. Co do wnętrza, no to ten tego, no nie ma tu za wiele do omawiania, serio, sto procent funkcjonalności. Niby nie wygląda źle, ale no nic mnie nie rusza. Są sobie jakieś schowki, deska jest przyzwoicie zaprojektowana, no i tyle. Zegary czytelne. Wszystko przemyślane i chuj na tym koniec. Bez polotu, ale w zasadzie czego ja kurwa oczekuję? To miał być solidny, prosty japoński wóz, a nie jakieś francuskie lub włoskie bicie Niemca po kasku stopami i marnowanie kasy na dojebany projekt deski, że potem zabrakło na poprawnie wykonaną elektrykę. Z drugiej strony ta funkcjonalność jest inna niż niemiecka. Deski w niemieckich furach wyglądają jak wilczy szaniec, tu natomiast dominuje japoński minimalizm i precyzja. Ładne spasowanie, nic nie przytłacza, raczej sprawia wrażenie oddawania kierowcy jak najwięcej przestrzeni i spokoju. Jak już mówimy o przestrzeni, Ta jest bardzo porządnie wykorzystana. Z tyłu da się usiąść bez bólu dupy, a jeszcze jest trochę bagażnika. Fotele? Te tutaj pochodzą z C R X-a, więc są, wiecie, te wzmocnione, wygodne, ale sportowe, bla bla bla. No mnie w ogóle nie jarają, no ale niech sobie będą. Generalnie prostota, utylitaryzm i dużo miejsca na durne J D M akcenty. Nie wiem czemu jeszcze nie ma na przykład gałki typu dildo, przecież to obowiązkowe w każdym Civicu. Co do wyposażenia to zasadniczo nie występuje, a na co to komu? Silnikowo można tutaj znaleźć najbardziej typowe jeden pięć D piętnaście B dwa, jeśli się nie mylę. Wałek nierządu w głowicy zasilane dwupunktowym wtryskiem. To taki monowtrysk, ale paliwo jest podawane z dwóch punktów, a nie jednego. Pod tym kątem polska nomenklatura jest niedorobiona. Powszechnie używamy sformułowania monowtrysk, kiedy na przykład Anglosasi ukuli sobie określenie throttle body injection, zdecydowanie bardziej wszechstronne i lepiej oddające istotę tego układu, który de facto jest czymś, co ja określam zautomatyzowanym gaźnikiem. Też potrafi czasem odpierdolić i żreć za dużo paliwa, ale nie ma aż takich humorów jak stary dobry kibel, omyłkowo zwany gaźnikiem. W ogóle czemu nazywam gaźniki kiblami? Opowiem wam kiedyś przy jakiejś gaźnikowej furze albo przy montowaniu mechaniki w polskim Fiacie. To trzeba zobaczyć na żywo. Ten silnik w Hondzie ma mocne dziewięćdziesiąt koni. Czy da się go jakoś wzmocnić? Pewnie tak, na pewno da się zajebać stożek. Z tym to jest w ogóle świetna historia. Właściciel tego auta kupił je z takim właśnie filtrem powietrza, no tym pierdolonym stożkiem. Uznał, że to wiocha i nic nie daje, chciał zmienić doprowadzenie powietrza na oryginał. No i musiał zamawiać części z Niemiec, w Polsce znalazł tylko wersje tuningowe, oczywiście pod stożek. Z tym samym problemem spotkał się przy zawieszeniu. Jego Honda miała tradycyjnie opierdolone diaksem sprężyny i każdy wybój oznaczał ujebany kawałek zęba w szczęce. Wkurwił się i postanowił, że wymieni zawiechę. Taki chuj, gratów na oryginał nie było, a jak były to w zaporowych cenach waso. Musiał więc kupić zestaw obniżający. Wniosek? Hondziarze są glebiarzami z przymusu. Oryginalny prześwit kosztuje za dużo. Co do wielowahacza, nie jest to jakaś super skomplikowana patologia, jak na przykład Merc W sto dwadzieścia cztery i jego pierdylion elementów. Nie jebie się dzięki temu strasznie, a znacznie poprawia właściwości jezdne. Trzeba szanować. Skrzynia, tutaj oczywiście manual, pięć biegów, napęd na przód, zero cudów. Co do jakości, wykonanie z zewnątrz i wewnątrz bez zarzutów, prawilne spasy, no cud miód. Niezawodność nawet w starym gruzie stoi na bardzo dobrym poziomie. Jest tylko jeden typowo japoński problem. Pierdolona rdza. Każde żelazko musi mieć obowiązkowo opierdolone tylne nadkola. Cud, jeśli jeszcze nie były robione. Każdy hondziarz powinien wozić migomat i reparaturki w bagażniku, w końcu nigdy nie wiadomo, kiedy błotnik nagle skoroduje. Rdza chętnie łapie też elementy podwozia. Ten egzemplarz ostał się w wyjątkowo dobrej kondycji, choć oczywiście nadkola miał naprawiane i to przeciętnie wprawnie, bo już kurwa pęka szpachla. Pora na Jazdę. Najważniejszy element Viciva. Pozycja za kierą z fotelami z C R X-a jest dziwna. Niby wszystko git, ale jednak brakuje regulacji kiery. Jest trochę za daleko, kiedy pedały są dobrze. To i tak zresztą nie jest ważne. Siedzi się tu w chuj nisko, jak w aucie sportowym, choć pod maską mamy tylko dziewięćdziesiąt koni. To pierwszy sygnał, że zaraz zostaniemy zmienieni w hondziarza. Już coś w tym tanim hatchbacku skojarzyło się z motorsportem. Jestem na drodze bez odwrotu. Odpalam silnik i słyszę pierdzący, hałasujący wydech. No kurwa pięknie. Ruszam i od razu przypomina mi się legendarny filmik Carswega. Kill jest kill. Faktycznie, Hondą nie da się non-stop nie ścigać ze wszystkim, co popadnie.
Cyk, kill Berlingo, proszę bardzo. Kurwa, no nie weszło, no. Kill. Proszę bardzo, kill.
Będzie kill.
Kill jest kill.
Siedzisz nisko i masz wrażenie, że sześćdziesiąt kilometrów na godzinę to już sto dwadzieścia, a ty zapierdalasz jak Robert Kurwica. Fura ładnie hałasuje, biegi mają krótki, przyjemny skok.
Kill.
Układ kierowniczy bez wspomy działa precyzyjnie. Wóz prowadzi się jak gokart, choć potrafi być podsterowny. No nie da się nie zakurwiać. Japońcy niechcący zrobili coś, co nie jest szybkie, ale i tak non-stop masz ochotę tym zapierdalać. Chuj, stajesz się hondziarzem. Obroty muszą cały czas iść w górę. To niby fajne, ale jak wysiadasz z auta, czujesz zażenowanie, że robiłeś z siebie idiotę. Ma to też swoje zalety. Myślisz, że ciśniesz jak Hołowczyc, a tak naprawdę przekraczasz dopuszczalną prędkość o pięć kilometrów na godzinę. Sportowe wrażenia bez mandatów. Na tym mniej więcej polega fenomen starego Civica. Poza oczywiście dobrym prowadzeniem dzięki wielowahaczowi z tyłu. Po prostu jest zrobiony tak, że masz wrażenie zapierdalania, jest taki niby sportowy, masz świadomość, że to nieprawda, że to wolny tani hatchback, ale i tak błyskawicznie wciąga cię bagno hondziarstwa. A jak już w nie wejdziesz, odkrywasz nieograniczone możliwości tuningowania swojego jakże potężnego jeden pięć. Takie jak właśnie stożek i opierdolony zawias na początek. Potem zaczynasz wymieniać nazwy kodowe silników, jakby to był pacierz, i składasz Frankensteina z głowicą z innej jednostki, blokiem z innej i osiągasz przyrost mocy rzędu dziesięciu koni. Świetna zabawa, dopóki nie zrozumiesz, że to idiotyczne i pora kupić sobie prawdziwy samochód, a nie wozidło dla nastolatków. Beka z Hondy, beką z Hondy, wszyscy wiemy, gdzie dotykają się właściciele Civików i czemu czuć wtedy zapach palonej gumy. Mimo wszystko Civic czwartej generacji to jednak naprawdę dobre auto. Proste, porządnie zrobione. A do tego youngtimer alert jak chuj, a w zasadzie to już youngtimer. Już zaczyna być problem z częściami, zwłaszcza oryginalnymi, a niewyruchane wiejskim tuningiem egzemplarze zdarzają się już naprawdę rzadko. Co gorsza, zaczynają już kosztować pieniądze, a nie wzmacniacz do basu jak ten tutaj. Do tego bardzo trudno o takie bez korozji. To tyle na dzisiaj. Wbijajcie na moje sociale i do sklepu z wlepami, linki macie w opisie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.